Miało sens, ale
<clears throat> Jesteśmy po meczu trzeciej ligi z Orlikiem Miłosław.
tak.
Co się stało w czwartym secie?
No ja twierdzę, że za dużą przewagę mieliśmy w tym czwartym secie. Dziewczyny się rozluźniły i nie, no, nie wiem, ciężko mi tak na gorąco powiedzieć, ale chyba to, rozluźniły, jak grały punkt za punkt, była mniejsza przewaga, to bardziej, bardziej skoncentrowane były. No a tutaj w czwartym secie się zrobiła duża przewaga na samym początku, no i to chyba je rozluźniło, a dziewczyny z Mirosława, po prostu, Mirosławia poczuły, że mogą jeszcze tego seta wygrać, no i wygrały dziewczyny na przewagę.
Mecz bardzo zacięty, bo pomimo, że w setach było do dziewiętnastu do dwudziestu, to jednak każdy punkt trzeba było wyszarpać.
Tak. Dokładnie, były długie akcje, no, dwa zespoły na tym samym poziomie się spotkały, bo pierwszy mecz w Miłosławiu też był trzy dwa się zakończył, nie? I po prostu no, dwie drużyny jednakowe umiejętności.
E, jaki rocznik u Was w trzeciej lidze gra?
No, my jesteśmy jedynym zespołem w trzeciej lidze, gdzie gramy swoimi tylko dziewczynami. Nie mamy żadnych dziewczyn z wypożyczenia czy tam na licencjach, po prostu gramy swoimi dziewczynami, które żeśmy wytrenowali. A to rocznie to są kadetki, są młodziczki, juniorki i jedna seniorka. Pierwszy rok seniorki. Tak, to są po prostu młode dziewczyny.
Jakieś cele były postawione przed tym sezonem?
Znaczy, no, cele. Na początku, no, ogólnie to miałem kontuzję. Dzisiaj pierwszy raz zagrała Klaudia Jagodzińska. No, troszkę porozbijało mi te kwarantanny tego, ale na początku chcieliśmy no, załapać się do pierwszej czwórki, nie? Bo pierwsza czwórka gra jeszcze dalej o, o Mistrzostwo Wielkopolski. No tutaj będzie ciężko teraz, musi się <laughs> parę rzeczy złożyć, żebyśmy weszli do tej czwórki. Mamy jeszcze dwa mecze z Murowaną Gośliną i z Wolejem Piła, no ale ciężko będzie.
Ale jak Pan ocenia dziewczyny na początku sezonu, w tej rundzie? Czy widać jakiś postęp, czy przez kontuzję jakby?
Nie, tak, tak, ale to, to znaczy to moje dziewczyny są takie, że po prostu walczą, nie? To są takie małe walczaki i tam nie ma, że odpuszczają. No, to nieraz to faluje, ale jest, jestem z nich zadowolony. Pracują na treningach, jak mogą, to przyjeżdżają na treningi, bo też tam wiadomo, że szkoła jest ważniejsza, ale, ale jest, jest okej, jest dobry, dobra atmosfera w zespole i, i no jest fajną, fajną mam grupę. Szkoda, że już tak powoli się wszystko to rozchodzi, bo to studia, to tego.
No to gratuluję dzisiaj dobrego meczu. Niestety nie zwycięstwa, ale mecz naprawdę fajny.
No do, dobrego tak. <laughs>
Gratuluję.
Dziękuję.